Siemanko, nowy tydzień i mamy skarb do znalezienia, więc tutaj nie bardzo wiem, czego szukać, jak szukać, ale najpierw spróbujmy odnaleźć samochód ze zdjęcia. Jak znajdziemy samochód ze zdjęcia, to zrobimy upgrade. Więc po kolei lecimy. No nie gadajcie, że to już. No gremlin, tam był gremlin. No chyba to, nie? Zaraz się zobaczy. No jakby nie patrzeć, to jest chyba... No tak, gremlin. Ten samochód. To trzeba zrobić upgrade, nie? Drodzy Państwo, wygląda na to, że trzeba pojechać samochodem, tym gremlinem, 200 mil na godzinę, czyli około 320 z małym haczkiem kilometrów na godzinę. No to nie będzie łatwe zadanie. Szukamy konfiguracji. No dobra, wiecie co? Podam wam ten kod jednak, bo ten może być ciekawszy, bo ma wyższą prędkość maksymalną, więc do tej prędkości 200 mil na godzinę szybciej dojdzie. I to wezmę. Jesteśmy na autostradzie. W dobrym kierunku nawet. I zobaczmy. Pojawi się podpowiedź. Jak osiągnę 321, 22 na godzinę. No popatrzcie, rzeczywiście. Czyli macie samochód, macie tuning samochodu, macie, wiecie co trzeba zrobić. A teraz poszukamy sobie skarbu. Znajdź skarb. A, w jakiejś uliczce. W tunelach. Dobra, szukamy w tunelach. No właśnie, trzeba tunele znaleźć. Tunele są tutaj, dobra. Więc razem poszukamy skarbu. Bo obstawiam, że w tunelach trzeba szukać tego. Bo tak wygląda to na podpowiedzi. To tu, czy tam? No taki właśnie tunel, tego typu tunel to wyglądało. Aha, to weź teraz wszystkie tunele obić. O! I to jest tutaj. Czyli niedaleko sprintu Panoramice.
No to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jak się podobało i pomogło, to dajcie lajka, bo w życiu bym nie wpadł na to, żeby pojechać tym 200 mil na godzinę i żeby o to chodziło. No ale no cóż, co zrobić? Takie życie. No dzięki wielkie, trzymajcie się, na razie.